Takie pole widzenia mniejsze od 50 stopni daje wrażenia patrzenia przez dziurkę od klucza, przez taki wąski tunelik.
Myślę, że to jest kolejna kwestia, która jest bardzo istotna przy właśnie wyborze tej lornetki. Jak możemy jak najlepiej mierzyć te pole widzenia? Mamy różne wartości, różne też wartości tych pola. To może być kątowe pole widzenia, to może być liniowe pole widzenia. Jak tutaj się nie pogubić? Jak to patrzeć na to?
Zacząć należy od tego, że o tym, jakie będziemy mieli pole widzenia, decyduje w lornetce okular. Okular ma coś takiego, co nazywamy polem widzenia własnym okularu i ono w typowych okularach używanych w obecnych lornetkach trzyma się od poziomu około 40 paru stopni do lekko ponad 70 stopni. I im mniejsze te pole widzenia dawane przez okulara, tym mniejszy komfort naszych obserwacji. Takie pole widzenia mniejsze od 50 stopni daje wrażenia patrzenia przez dziurkę od klucza, przez taki wąski tunelik. Natomiast pola widzenia na poziomie ponad 60 czy nawet ponad 70 stopni to jest taki komfort obserwacji. Patrzymy wtedy, wpadamy niejako w ten obraz, widzimy go bardzo komfortowo. Ta diafragma, proszę, nie będę wprowadzał pojęcia diafragmy. Znaczy, pola widzenia na poziomie 60-70 stopni są już bardzo komfortowe, mamy wrażenia wpadania w ten obraz, widzimy bardzo szeroko i jest to bardzo przyjemne doznanie. Natomiast też bardzo ważnym parametrem jest to pole własne okularu, bo to, co ja mówiłem wcześniej, ono mówi o tym, jak komfortowo będziemy odbierali obraz, przykładając lornetkę do oka. Ta lornetka o małym polu widzenia własnym okularu, ona może mieć duże pole całkowite lornetki, bo może być to spowodowane przez użycie małego powiększenia, prawda? Tak. Wtedy ona też będzie miała tam powiedzmy 10 stopni, czy tam 8 stopni i to będzie duże pole. Natomiast nie zmieni to faktu rzeczy, że nasz okular będzie miał wąskie pole widzenia własne i komfort obserwacji nadal będzie niski, bo nadal będziemy mieli to wrażenie patrzenia przez wąski tunelik.
Dziurkę od klucza.
Czy dziurkę od klucza właśnie.
<laughs>